Witam, jestem D0mix, a to jest nasza seria Pomysłowy Minecraft z D0mixem. Dzisiaj przedstawię wam pomysł na opadające piaski połączone z piecykiem. Więc bierzmy się do roboty. Potrzebne nam będą dwa wiadra wody. Czekajcie, schowam to.
Nie zapomniałeś przypadkiem o mnie?
No i jeszcze gości jest w programie, zapomniałam wam powiedzieć.
No właśnie, więc ja.
No i tutaj o tak o. Wykopujemy dołek. Na razie ten dołka nie wypełniamy. Nie wypełniamy go.
Powiedziałeś, że to pomysł z piaskiem, więc czemu kopiesz w tym, w ziemi?
W ziemi. Bo nietypowo to wygląda, ale nie chce mi się już tam iść, bo tam jest wiele nieudanych prób tego eksperymentu. Głupio to wygląda.
Po co to mówisz przed kamerą?
No to co tam, ludzie niech wiedzą.
Będą się z siebie śmiać.
A tam, to ja dopiero wymyśliłem ten pomysł. To jest miks dwóch pomysłów.
Jasne.
Tak, miks dwóch pomysłów. No tak, budujemy coś takiego. Czekajcie. To nie jest survival żaden, to jest taka seria pomysłów. Więc dlatego będę tu używał różnego typu modów. Tutaj kopiemy taki dołek. O tak, stawiamy. Nie, o. Nad tym stawiamy piecyk. Tutaj wlewamy wodę.
No, bo pomarańczowa wełna jest bardzo często spotykanym surowcem naturalnym.
Nie, nie jest, ale nie wiem, po prostu się przyda.
Spoko.
No. Tutaj kopiemy takie koryto do tej naszej pułapki. Doradzam uważać, żeby nie zepsuć tego wszystkiego. Tutaj to czymś zamurowujemy.
A gdybyś ty zobaczył nagle taki piecyk i do tego piasek w ziemi, nie zdziwiłbyś się?
Zdziwiłbym się, ale gdybym to zobaczył na pustyni, to bym się nie zdziwił.
Spoko. A gdybyś zobaczył po prostu taki sobie stoi piecyk na pustyni?
A i teraz tutaj będzie tak, no gość sobie idzie, idzie. Załóżmy, że to wszędzie tutaj jest piasek, nie ma nawet tej wody, nie ma tych krzaczorów.
No powiedzmy.
Tutaj piasek, tutaj piasek, o, patrzy piecyk, a ja mam dużo żelaza do przegrzania. Wchodzi se w piecyk, daję to i na przykład o to. Zaraz, zaraz, żeby nie było ponownego błędu z mojej strony. A, pomyślałem. Tutaj o musi być jeszcze jeden klocek. No więc wsadzę tutaj o żelazo.
Źle.
No tak o tutaj. I za chwilę to powinno opaść. O, widzicie? A. I tutaj możecie zrobić o głębszy dół, żeby się zabić. A teraz rozrywka w odcinku. Za chwilę przejdziemy do mojego domu
O, fajna woda.
i wejdziemy do pomieszczenia zwanego Crazy Room, czyli szalone pomieszczenie. Wchodzimy i gdy klikniemy ten guzik, stanie się coś niespodziewanego. Tada! Podobało się? No i to już by było na tyle, więc mówię wam... Do widzenia!